Denerwuje was słowo morsowanie?
Nie, nie wiem. Ale wszyscy morsujemy, czy tylko my w trójkę?
Tak,
Pytam się, czy kamerzysta też.
Tak, ale on ma pijankę.
No, czemu piankę?
Bo nie jestem na tyle, za przeproszeniem, pierdolnięty, żeby do morza w grudniu wchodzić.
Ale...
Wejście do morza, pojebana sprawa, jesteś pierdolnięty. Szamanka odprawia na nim rytuały, żeby go kostka przestała boleć. Świetny pomysł.
Jakie rytuały?
Świetny pomysł.
Jakie rytuały?
Lobo odprawiła mi rytuały, oczyściła moją aurę.
Jakie Jakie rytuały?
Jestem innym człowiekiem.
A w tym odcinku
Nie straszna droga mi, nie straszny czarny las. Wszystko co mam to ten charakter i mój czarny pas. Niech spada po mnie grad, krew płynie, płonie świat. Gdy przeznaczenie wzywa, zbierać się w drogę czas. Nie straszna droga mi, nie straszny czarny las. Wszystko co mam to ten charakter i mój czarny pas. Niech spada po mnie grad, krew płynie, płonie świat. Gdy przeznaczenie wzywa, zbierać się w drogę czas.
A co on robi? Cztery, czterech samotnych facetów nad morzem w grudniu? Lodowe zanurzenie. Czy mogę pokazać cię w tym polarze?
Nie, to może jak się przebiorę.
Chodź, ale w tym, dobrze wyglądasz w tym.
Nie polar, to ręcznik jest.
To jest ręcznik?
No.
Max, jest, mamy Maxa na nagraniu. Przebieraj się, Maxiu.
No dobra, ale to
Żebyście wiedzieli, że mamy profesjonalnego tego mamy. Yy, operatora, bo to jest operator, który do morsowania używa yy, specjalnego wdzianka.
A few moments later.
W piance nie ma żadnego zamka, górą się wchodzi. To jest hit, ale teraz uwaga, będę nogę podnosił, żeby tam kurwa nie było.
Nie ma zamka?
Nie ma zamka, wchodzi się górą.
Tak jak moje pończochy te. Yy.
To wyzwanie.
Dzisiaj dużo nie, nie da rady.
To będzie lepsze, lepsze niż całe morsowanie. <laughs> Nagranie z tego.
Jak ja zakładałem pierwszy raz tę piankę, to trwało prawie pół godziny i się tak zmęczyłem, że nie miałem już siły pływać.
Twelve seconds later.
Kurwa nie tak jest. Pomocy, kurwa. A najlepiej jak się rozbiera i się zablokuje. Naprawdę już nie mam siły.
Nie jest łatwo, nie jest łatwo. Nie jest łatwo być youtuberem, prawda?
To nie mógłby być film reklamowy, który reklamuje ten sprzęt. <laughs> Łatwo się ubiera.
Łatwo się ubiera. Nie chodzi o to, żeby się łatwo ubierało, ale chyba coś kurwa źle założyłem.
Tył na przód.
Nie no.
A few minutes later.
Później.
No, minęło trochę czasu.
Bo słuchajcie, tego.
Wróciliśmy. Wytłumacz, wytłumacz, co poszło nie tak.
Nogę źle przełożyłem.
<laughs> Jak można źle nogę przełożyć? Nie w tą dziurkę, w rękaw włożyłeś, tak?
Nie. Są jeszcze takie w środku.
Ty wchodź, ty się mieścisz przez tą dziurkę do środka.
Cicho, cicho. Zabezpieczenia są w środku takie.
<laughs> Żebyś nie wypadł później, czy co?
Nie, jak głupi nie przełożyłem tu czegoś, no.
To ja weź sobie popraw tę nogawkę, bo, bo ten, bo się przewrócisz. Nie wyszło.
A few inches later.
Nowy wymiar morsowania.
Jesteś gotowy?
Pewna nazwa dzisiaj to będzie na pewno polski.
Bo to się nazywa ciepłe morsowanie.
No, ale teraz kurwa tak, ja se po kałużach mogę chodzić jak szef, a wy naokoło.
No, no, to warto było właśnie.
No warto było szaleć tak.
Dla tych kałuż warto było, warto było. Dla tych kałuż warto było. Te kałuże przekonałeś. Jakieś siedem sekund od budzika, no.
Że później gorzej się wstaje?
No, że po prostu budzik to jest moment, w którym podobno powinno się wstać.
A powinno chyba się stać bez budzika nawet, ja myślę.
Tak, to prawda. Bo jak y, zaczynałem współpracę z Wiśnią, to on znowuż ustalał te cykle spania i warto byłoby, żeby te, to chyba półtorej godziny. I liczysz sobie na przykład, jeżeli idziesz spać, to budzisz się i tak mniej więcej wychodzisz ze snu co półtorej godziny. Więc obliczasz mniej więcej, o której chcesz wstać.
No to nie zdej- nie zdejmuj tego zegarka, co dostałeś. Tam y, masz y, fazę snu i będziesz wiedział dokładnie, kiedy u ciebie to wypada. Mniej więcej.
Ale mówisz, żeby się nie nastać budzika, tylko ustalić te półtorej godziny.
Tak. Ale będziesz wiedział właśnie kiedy.
Jak się przebudzisz mniej więcej, nawet jeżeli to będzie dwadzieścia minut przed tym, jak chciałeś, to już nie...
Aha. To żeby wstać.
To tak, będziesz bardziej wypoczęty niż jak jeszcze dośpisz te dwadzieścia.
No najważniejsze, no, żeby nie w tej fazie R E M, tak?
Chyba że jedziesz kurwa o piątej trzydzieści nad, nad morze i się budzisz o czwartej czterdzieści, musisz baterię do ładowania wstawić, to już jeszcze potem się warto położyć na chwilę. Bo zapomniało się wcześniej baterii ładować.
Albo się zapomniało wcześniej.
Nawet nie tyle co się zapomniało, ale miało się wiele innych po prostu obowiązków i
I się nie sprawdziło dźwięku. To po raz pierwszy będziemy mogli powiedzieć, że się rozgrzewaliśmy dzisiaj.
A ja teraz ciekawe, jak będziemy wracać, czy nie będzie zimno.
Ja właśnie dlatego ci mówiłem, że problem, ja ci mówiłem o tym.
Tak, i pamiętasz, miałeś kurtkę wziąć.
Ale wziąłem naprawdę termoaktywną.
mi będzie w chuj zimno na przykład. Ale wciąż nie aż tak bardzo, jakbym wszedł bez pianki do tej wody.
Ja no, wziąłem termoaktywne leginsiki, termoaktywną blizę z długim rękawem, to się na przykład to wystarczy. Bo będę rozmontowywał tą wannę w tym yy, tygodniu.
Jaką wannę?
Bo dostałem wannę do morsowania.
Aha. Okej,
To jest duże, czy to jest takie mniejsze? To jest taka, taka beczka, czy...
To, to jest takie, że beczka, w pozycji beczki.
okay, czyli dostałeś beczkę.
Ciekawe, jakie będą, czy będą inne wrażenia tego wszystkiego.
A będziesz sypał lód do niej, czy tylko po prostu woda i czekasz, aż zamarznie?
Znaczy myślę, że teraz nie, no teraz będzie zimno, nie?
Jeśli będzie mróz.
To nie, ale potem w lato możesz. Ale wiesz co się zastanawiam, czy jak dużo na przykład to, że się spotykamy, idziemy, jesteśmy razem, wchodzimy do tej wody razem, powoduje, że to jest łatwiejsze do zniesienia.
To jeszcze kostkarkę do lodu mogłeś dostać.
A jeżeli masz rano wejść sam, odpalasz sobie zegarek, na który sam patrzysz.
Samemu.
Robiłem te prysznice, no i te prysznice były nieznośne.
No właśnie, wtedy się możesz bardziej skupić, kurde, nad tym wszystkim i dojść do jeszcze większego stanu medytacji.
A to nie jest stan medytacji, to jest może jakiś taki...
No kurwa, trochę może jest.
No nie, ja tu nie czuję stanu medytacji. Na pewno czuję stan, nie bolą mnie plecy, ale samemu myślę, że byłoby mi gorzej.
A ile miała najzimniejsza woda teraz, jak do jakiej wchodziłeś?
A nie mierzyłem nigdy temperatury, wiesz?
No właśnie, jakbyś szedł do takiej, co ma jeden stopień, to może jednak kurwa ten stan medytacji byłby potrzebny, żeby ten oddech
Raz mieliśmy taką, że na granicy
Tak, byliśmy takie, że lód, pękał
uspokoić. Aha.
zaczął się robić, no.
lód, nie? I pływały od nas fragmenty lodu.
Może jeden stopień max albo zero, nie?
Okej.
Ale wbrew pozorom najgorzej było mi wtedy, a to wtedy padał deszcz, czy nie?
Nie, właśnie nie. Wtedy było sucho i był taki przymrozek.
To, to, to było fajnie, a ten, ten tydzień później jak padał ten deszcz, było najgorzej.
Właśnie ja też nie lubię wody.
Bo ja wtedy zacząłem się telepać jeszcze w wodzie, nie?
No właśnie, to wtedy trzeba zacząć oddychać i medytować. I powiedzieć:
Powiedział Maksiu w pijance. No ale też jak rozmawiałem z paniami w Poznaniu ostatnio na spotkaniu autorskim, opowiadały o endorfinach po, to jednak jakoś tak tego nie czujesz tak bardzo. Bardziej odczułam te wszystkie takie prozdrowotne rzeczy z tym związane niż, niż ekscytację samym procesem. A ty jak?
Wiesz co? E, no, prozdrowotnie na pewno też. E, po treningach, jak chodzi, w piątek mamy trening.
Tak, ale nie, ale czy czujesz ekscytację, że to jest takie o, fajnie, wchodzimy?
Nie, nie, aż tak to nie. Ale ogólnie podoba mi się to, że wchodzę i że czuję takie mrowienie albo takie szczypanie. Później to, że trochę walczę, bo w sumie mógłbym już po minucie wyjść, ale wy siedzicie.
oh.
<laughs> Mirek mówi cztery minuty. <laughs> Mówię, dobra.
Ale ty wchodzisz zawsze w te cztery minuty.
Ja dzisiaj na piętnaście walę.
Wchodzisz zawsze w te cztery minuty, tobie łatwiej, bo...
Tak, no jest wyzwanie, więc...
Nie, ale ostatnio przedłużyło, ja powiedziałem, ja wychodzę, a ty zostałeś, nie?
Tak, tak.
Nie, bo ja znowu się nienawidzę zmieniać planów w trakcie.
Wiesz co? Bo najgorsze jest, według mnie najgorsza jest pierwsza minuta, bo później to już w sumie...
To prawda, ale bardzo nie lubię zmieniać planów w trakcie. Jeżeli się dzieje, ktoś mówi, dobra, zróbmy chwilę, nie. Musi, jak zakładamy z góry, byśmy powiedzieli pięć, to luz, ale jak powiedzieliśmy trzy, to niech to będą te trzy. My tu przyjeżdżaliśmy, bo to jest moja plaża związana z moimi wspomnieniami. O, to jest najlepsza, najlepsze wytłumaczenie tego miejsca, nie Mirek? To jest moja, ja, jak tu sobie przyjeżdżam, to sobie wspominam o bliskich mi osobach, czyli o mamie i o bracie.
Okej.
To jest moja plaża.
Okej. Okej.
Nie są śledzie zwykłe.
Ja zakładam, że to śmierdzące.
Bo no, otwierasz, bo nie masz węchu.
Tak. Dobra, ale musisz, ale ty musisz ten śledź, a ty opowiedz o tych śledziach, bo może wiesz więcej niż ja, bo ja
A my to sprawdzamy.
O Jezus.
wiem, że nie przeczytałem, nie?
Czekaj, bo ja nagram i odejdę.
Wiem tylko o, tym, o tych śledziach tyle, że to jest przysmak szwedzki.
Nie musisz być blisko, sorry, musisz być blisko.
Że to są śledzie kiszone. Ja się właśnie zastanawiam, czy sobie krótki jeszcze nie, nie wiem, czy to nie strzeli.
Nie, póki nie chlapnie, to nie przejdzie.
Czytałem, że jak jest y, te wieczko takie bardziej wypukłe, wypukłe, to jest lepiej. Te może są po prostu bardziej.
Że są bardziej napuchnięte wtedy, to chyba gorzej, a nie
Że
To jest to, to, to
lepiej.
dłużej, nie no, że właśnie
jest tak, nie?
Ale żeby nie, żeby nie chlapnęło na
dłużej poleżały, że dłużej się kisiły.
To jest tak?
ciebie, wiesz? Tak, tak, tak.
To wtedy gorzej, bo śmierdzi. Uważaj.
Ale to ma być kiszone, nie?
Oni, uważaj, bo szczeli. O Jezu.
Nie, nie jest tak źle, Krzychu.
Nie?
Trochę zepsute, ze,
Ale co, że świeże?
Ale nie...
zepsute ogórki kiszone.
Eee.
No chodź, zobacz.
Może też nie masz węchu.
No taka jak beczka, beczka po kapuście, nie?
No. Tak. Szwedzi są mię, mię, Szwedzi są miękiszonami.
Ale no mówię, bo tak właśnie, ale na ławkę ludzie będą siadać potem różne, różne stopnie tego zakiszenia, a zostaw tę wodę, potem się napijesz jeszcze.
Jak, brat?
Dobra.
Przecież jak ja widziałem niektóre te puszki, co, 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 jedli, co jedli w internecie, to tu aż piana była w tej...
Ale słone.
W...
Właśnie też takie widziałem.
Także, no bo one były mocniej skiśnięte i sfermentowane, to zależy...
Dlaczego pijana? To jest słone na maksa, do browarka były buty. A właśnie sobie przypomniałem, kiedyś jadłem...
Nie możesz?
Pyszne.
Złapało go?
Pyszne. Polecam wszystkim idealne na Wigilię.
To patrz teraz, patrz, patrz.
Albo było...
Nie dla ciebie?
Jakbym coś, no, jakbym coś, kurwa.
Tak to jest właśnie. Ale...
Ja właśnie jadłem kiedyś
Waniaje trochę, ale...
i Krzychu mówi, że są w Ukraineczce.
Ale...
Bo jadłem takie suszone ryby też z Ukrainy, takie, że się uderzało w...
O, a tu poczułem. Ale to jest zgniłe śledzie i szalik Louis Vuitton. To jest połączenie godne tutaj. <laughs>
Sorry, ja.
Result.
Spodziewaj się, że przychodząc sobie na treningi będziesz takie rzeczy robił? Tak. Już?
No, a kto był tego pomysłodawcą?
Pomysłodawcą jestem ja.
A możesz sobie gadać, tu i tak pewnie dźwięku nie będzie.
Tak, bo chcę, żeby, ale pamiętaj, żeby to nogami. Go, go, go.
Żeby co?
A ty trzymasz tak, tak?
Biegną chłopaki, biegną!
Masz tam czas?
No, jak siedliście, była równo minuta nagrania. Jakie są pierwsze odczucia?
Jest super. Najważniejsze, że można w morzu, jak pokazałem. Gorzej, że są fale i ciężej tak się, bo jak w jeziorze, to ta woda się nie rusza i łatwiej ten oddech i to wszystko.
Lekko już było.
Spokojnie. Wydaje mi się, że w jeziorku jak stoisz na nogach, to te nogi lepiej. A to, że nie wchodziliśmy głęboko i one są rozluźnione, to jest trochę gorzej. Zobaczymy, jak będę wstawał zaraz. Ja pierdzielę te fale.
Ale tu... No i czekaj, mnie strasznie coś boli. To ja tak jak są takie rejony, że to się wyłącza. Płynie w prawo.
To fajnie, jest
Jak było?
Żałuj, żałuj.
okej. Nie jest tak źle. Nie ma aż tak dużej różnicy, nawet jest to jedyne to te fale, wiesz, Miruć? Zastanawiam się ile, czy to przez te moje te problemy z żyłami, co mam teraz, ale tak właśnie w nogach mam tak jakbym takie skurcze właśnie nogi. Ciało jest okej, a nogi takie są jakby słabsze.
Ugh.
Najgorsze chyba te fale, które tak nadjechały, no.
Uderzają w ciebie, tak.
I też zastanawiam się, czy to
Wiesz, co jest, co jest minusem? Że nie możesz...
Usiądź sobie tam, no.
nie jest to też wynikiem tego, że zaczynam wyczuwać, wiesz, wiesz, jak masz, jak masz jakiś problem, to zaczynasz o nim myśleć.
No, no, no.
Zastanawiam się, czy to nie jest tak, że zaczynam myśleć, czy nogi okej, nogi okej. O, dziwne te nogi dzisiaj. A, teraz jest okej, nie? Za chwilę będzie ładniej.
Ale nie przeszkadzało ci to, że musimy tak głęboko iść, tak daleko?
To był problem.
W sensie nie?
Mogliśmy tu szybciej, tu szybciej jest lepiej.
Bo tam chyba tutaj było
Znowu się zrobiło
Tu
głębiej niż tam
płatne.
było tak, tak było głęboko.
nawet, nie?
Siny, si, siny jesteś taki, jakby ci zimno było przynajmniej.
Jest racja. A czy powiem ci, że usta zawsze, usta zawsze mi się tak szybko robiły sine, jak wchodzimy do wody.
Max, to była bateria, a dobra, no.
A teraz właśnie najgorsze jest to takie drżenie.
Polecam dlatego, że no nie każdy się decyduje w grudniu wejść do wody. E, to po pierwsze. Po drugie, po drugie, <laughs> jest to dość przyjemne.
Kurwa, w sierpniu czasami woda jest zimniejsza, panowie.
Ale to dlatego, że mówisz, a dałem radę?
Myślę, że w dużej mierze tak.
Tak, tak, jestem zwycięzcą, jestem zwycięzcą.
Uważaj. Okej, to też...
No i to są te dwa takie argumenty najsilniejsze.
Nie, no dobra, okej, to też właśnie...
Jeszcze jest trzeci.
A dobrze pływasz?
Czy pływam dobrze?
No.
No pamiętasz, bardzo dobrze pływam.
Powinien zrobić triatlon.
Myślę o tym, bracie.
Okej, ale bym musiał powiedzieć pływać.
Ale, ale nie mów Ewie. O kurczę, już to się nagrało.
Gdzie?
Nie wrzucę tego.
Co się zrobiło?
Nagrało się.
Ale co?
Że myślę o tym, żeby w triatlonie jeszcze
A, nie mów Ewie.
Posłyszałem, miałbym problem z tym siedemset pięćdziesiąt metrów, nie?
przygotować się.
Płynięcie właśnie. Ale słyszałem, że w Bydgoszczy płynie się z prądem.
A oni w rzece płyną, tak?
Tak, z prądem.
Okej.
I jest to łatwiejsze.
Czyli mówicie, że ogólnie śledzie na Wigilię polecacie.
I tak. A nagrało się, jak robisz...
Nie, mam nadzieję, że nie.
Nie. Tak?
Nie wiem, tak podbiegłem, ale już po fakcie chyba.
O Jezus.
Oh.
Ale zapach czy smak cię ruszył?
Ale właśnie ma... Jest, chyba, nie wiem, to mi się wydaje, że zapach. Że doszło gdzieś
Nie no.
Bo ten, ten smak tak w drugim, w drugim momencie też nie był za dobry taki.
tam. Ale są takie mięciutkie, nie?
Czy warto było, czy warto było dla tych trzech minut się ubierać?
No właśnie, ogólnie to ja myślałem, że oni będą wchodzić potąd do wody, to mówię, ubiorę się, przecież zamarznę, nie? A oni weszli do wody, nawet nie wiem, czy po kolana tej wody tam było. I se siedli, ja mówię, dramat.
Nie było. Podsumowując, czy było ciężko? Było, ale czy było ciężej niż co niedzielę w jeziorze? No nie aż tak bardzo, no chociaż aura była korzystna dla nas. Śledzie dla mnie super, ich reakcje widzieliście. I najważniejsze, jeśli jesteście już tutaj na końcu odcinka, a nie subskrybujecie kanału, nie zalajkowaliście, nie skomentowaliście tego materiału, no to wiecie, co macie z tym zrobić. Słuchajcie, jeśli tym odcinkiem zainspirowałem was do mroźnych kąpieli, ale macie troszeczkę za daleko do morza albo jakiegoś jeziorka, musicie wiedzieć, że Health Hunters mają takie świetne wanienki, które można sobie wstawić, jak widzicie, nawet uch, na balkon i mieć mroźne kąpiele na chacie. Wow. Cyk. I tak można kończyć nie tylko ten odcinek, uuu, ale i cały dzień. Do zobaczenia wkrótce.